Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dziś mam dla Was przepis na ekspresowe kładzione pączki. Zapraszam serdecznie. Do przygotowania naszych ekspresowych mini pączków potrzebujemy. Tutaj mam już przygotowane półtorej szklanki mąki pszennej. Do tego dodaję jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jedną łyżkę cukru, trzy duże jajka i potrzebujemy jeszcze do tego e, serek. Ja używam tego serka waniliowego, to jest rolmlecz, on ma dwieście gram. Wszystkie składniki mam już w misce, wystarczy je tylko wymieszać łyżką do połączenia. Ciasto już gotowe, trwa to dosłownie chwilę. Wymieszane, ma taką dosyć zwartą konsystencję. Będziemy je nakładać łyżką. Teraz pora na rozgrzanie oleju. Olej mam już dosyć mocno rozgrzany. Zanurzam sobie jedną łyżkę. Nabieramy ciasta. I może mi się uda tutaj pokazać. Formuję sobie i on sam opada na olej. Nie przewracamy ich, one same będą się w tym oleju obtaczać. I tak przygotowane pączki wykładam na ręcznik papierowy, tak żeby nam ociekły z nadmiaru tłuszczu. I pączki gotowe. Te mam jeszcze odłożone na ręczniku, żeby przestygły. A tutaj już te, które odsączyłam, są gotowe. Wystarczy je teraz tylko opruszyć cukrem pudrem i można zajadać. Polecam Wam serdecznie ekspresowy przepis, robi się go bardzo szybko, tak jak widzieliście, i pączki są naprawdę przepyszne. Koniecznie wypróbujcie, dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam wyszły i oczywiście widzimy się w następnym filmie. Cześć!